Z okazji Roku Smoka aktualizacja dla Oppo Find X siedem i to kolejna porządna aktualizacja. Znowu poprawili N F C, znowu poprawili kamerę, a w kamerze poprawiony autofokus. Przynajmniej taka jest informacja. Sprawdźmy to, jak i H D R.
Przednia kamera. Ale szybko jest teraz autofokus, zobaczcie to. Uff. Robi wrażenie. Makro. W szerokim kącie. Zoom. Bardzo płynny. Ach, robi wrażenie. Jest definitywnie to makro. Ho, ho, ho. Robi wrażenie.
I co jeszcze dostaliśmy w tym smartfonie? A dostaliśmy wiele, bo proszę Państwa, mamy opcję Master. Proszę zobaczyć, opcja Master, co to oznacza? Oznacza to, że mamy pełną kontrolę nad y, zdjęciem. Wow, bardzo szeroki kąt. Jest również Auto w Master i Pro, czyli całkowicie mamy kontrolę. Jeśli nie chcemy mieć, tylko chcemy mieć takie pół, pół manual, to jest też taka możliwość. Mamy czternaście milimetrów, mamy dwadzieścia trzy, mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, ale to wygląda. Wow. czterdzieści siedem, sześćdziesiąt pięć. Ty grubo. Ja tutaj troszeczkę przesadziłem. <laughs> sto trzydzieści pięć. Ty da się. Wow. Jezu jaja. osiemdziesiąt. Ale to, ale to ostre zdjęcie jest. Wow. Kilka zdjęć dla Państwa, to nasycenie, ten kontrast, jak to wszystko fajnie się plastycznie zrealizowało. I S O osiemdziesiąt w automacie widzimy bardzo wysoki kontrast, ale jakbyśmy chcieli sobie strzelać w rawie, to oczywiście możemy. Takie zdjęcie już będzie do pokolorowania. Proszę bardzo. Widzimy, że jest blade, ale ono jest do pokolorowania. To jest raw. Tutaj Wam surowego strzeliłem, to trzeba pokolorować. No, proszę ja Ciebie, selfiaczki też, przystojny kawaler, żółta czapka. A jak? W bardzo szerokim kącie, proszę zobaczyć, widescreen. Fajne. Dodatkowo dostaliśmy tryb Master, a Master Pro i Master Auto. No i tutaj możemy sobie strzelać w rawie i nie tylko. O, tak szeroki kąt z palcem. Wow. Mamy tak, czternaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, ja mam duże palce, sześćdziesiąt pięć, wow. Zobacz to makro.
osiemdziesiąt pięć i sto trzydzieści pięć. To jest ten. O, teraz. Wow. Chcę to zobaczyć. O kurczę. Patrz, co tu się wyprawia. Nie, no to jest... Teraz to jest kamera. Ale to się przyjemnie strzela, powiem wam. Bardzo fajnie.
Wideo również, ale to wygląda wow. No dobrze. Przednia kamera, e, również możemy sobie zrobić zooma. To już widzieliście. Nie, jeszcze z aż takich nowości tutaj nie widzę nie, za dużo. Oczywiście zmienił się, zmienił się program do nagrywania i teraz możemy nagrywać, jakby nie było, w dwa K, framerate sześćdziesiąt.
Wyłączyć. Oczywiście Google, wszystko jest, płacenie, również N F C płacisz sobie w sklepie. Nie wiem, czy to widzicie, ja może zbliżę. pięć G również jest. Drugą kartę nie mam w pięć G, bo drugą mam w abonamencie, który nie ma pięć G, bo to taki tani abonament, a na kartę jest w pięć G. Teraz powiem wam, że lepiej brać na kartę niż w abonamencie. Te abonamenty to strasznie drogie są.
Jest jeszcze bardzo dużo, bardzo dużo też nowych funkcji, nie będę przedłużał, bo to jest raczej kamera z telefonem, a nie telefon z kamerą. No, jest to porządna maszyna, która już jest bardzo blisko Galaxy S dwadzieścia cztery Ultra. Co to oznacza? Jak to jest bardzo, jak to jest bardzo blisko? Coś tam włączyłem. Jedyne, czego jej brakuje między najnowszym Galaxy, to przechodzenie między obiektywami podczas nagrywania przód i tył. Widzicie, tu jest pauza, a nie, nie można... Software. Gdybyśmy zainstalowali aplikację, na przykład G-Lensa, to jest taka możliwość. Sam software to wszystko, e, obsługuje. No i poza tym tyle. No, telefon przy dzisiejszym kursie, ym, Galaxy, gdzie już te przedsprzedaże, promocje minęły, gdzie teraz wersja z taką samą pojemnością będzie kosztować około siedmiu tysięcy, a tutaj mamy za mniej niż cztery, chyba trzy dziewięćset, może mniej. Dodatkowo kod rabatowy w opisie. No proszę Państwa, mam wrażenie, że jest to hicior. Pozdrawiam i polecam.